Przedłużeniu jego funkcjonowania, to sądzę, że no jest to pewnego rodzaju know-how, które wnosimy do tego i ja no niestety tej informacji nie wiem.
Dziękuję bardzo. Pan radny Ślimak, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Wysoka Rado, e, drogi prelegencie, jeżeli mogę tak do Pana się zwrócić. Ja e, powiem w ten sposób. E, pierwsza sprawa to taka, że szpital nasz, z tego co informowała nas pani dyrektor, e, wykonuje w granicach dwóch milionów nadwykonania. W związku z tym chciałbym też Pana spytać o to, co z nadwykonaniami, co z kwotą dwustu milionów, czyli e, krótko mówiąc, bo ja rozumiem, tak jak Pan zresztą podkreślił, że Państwo jesteście firmą biznesową. Państwo przychodzicie do Augustowa, bo rozumiem, że nie działacie w ramach jakiejś akcji charytatywnej, tylko e, jesteście podmiotem, który ma zarabiać pieniądze. W związku z tym chciałbym zapytać, co z, nadwykonia- z nadwykonaniami, które w tej chwili realizuje szpital e, i w jaki sposób Państwo zamierzacie e, realizować e, tą kwotę, która średnio rokrocznie jest, że tak powiem, wchodzi w dług szpitala jako nadwykonania. Bo ja rozumiem, że dwa miliony to albo nie będziecie robić nadwykonań, to jest raz, jako firma biznesowa, przecież nie dołożycie do tego, no bądźmy szczerzy, prawda, więc albo nie wykonacie tych nadwykonań, czyli zamkniecie drzwi szpitala, sądzę, że to jest niemożliwe. W związku z tym, jeżeli nie, to wyciągniecie z kieszeni swojej, ale nie jesteście w żadną akcją charytatywną, tylko biznesową, więc też z kieszeni nie wyciągniecie. W związku z tym pytanie brzmi, jak to się będzie, jak to będzie wyglądało. To jest moje pytanie, ale żeby nie przedłużać, ja chcę jeszcze odczytać i dobrze, że pan, cieszę się bardzo, że pan dzisiaj jest, bo, bo będzie, proszę, a może pan odpowie na to pytanie, ja potem przeczytam. O tak.
Panie radny, ja myślę, że odpowiedź jest bardzo prosta. Ona tak jest prosta, że nawet chyba trudno ją wyrazić bardziej bezpośrednio. Mając dług, trzeba się starać o jego odzyskanie. W związku z tym to nie jest tak, że w Polsce leczenie nie jest finansowane. Proszę Państwa, leczenie jest finansowane poprzez świadczenia gwarantowane. Każdemu z Państwa przysługują świadczenia, które są gwarantowane przez ministra zdrowia i jednocześnie przez Skarb Państwa. W związku z tym te dwa miliony, o których Pan tutaj mówi, nie jest bezpośrednio płacony na zasadzie wystawienia dokumentu i automatycznie zapłaty, tylko podlega ocenie przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Tak jak tutaj mówił pan doktor z oddziału, z firmy zajmującej się kardiologią, również firma Prokardia wykonuje zabiegi w trybie nadwykonań, a potem stara się o odzyskanie tych środków z Narodowego Funduszu Zdrowia. Ponieważ większość szpitali publicznych jest, jest Pośrednio organami publicznymi. W związku z tym Państwo sobie zdajecie sprawę, że trudno, żeby Urząd Miejski uzyskiwał środki od Urzędu Starosty. Tak samo trudno, żeby publiczny szpital uzyskiwał środki w drodze sądowej, w drodze windykacji z Narodowego Funduszu Zdrowia. W związku z tym myślę, że to jest bardzo prosty system. Trzeba się starać o środki, które zostały wydane na leczenie pacjentów, a N F Z powinien za to zapłacić. Państwo wszyscy chyba wyrażacie tutaj, jak jesteście, troskę o swoje zdrowie i to zdrowie jest gwarantowane przez konstytucję. Ono nie jest gwarantowane przez starostwo, nie jest gwarantowane przez marszałka, tylko jest gwarantowane przez państwo polskie. W związku z tym, jeżeli Państwo się zgłosicie do szpitala i wasz stan zdrowia będzie wymagał leczenia, to to leczenie będzie podjęte niezależnie od tego, czy to jest placówka prywatna, czy, czy publiczna. Natomiast za to leczenie ma zapłacić Narodowy Fundusz Zdrowia. I to wszyscy o tym wiemy, tylko odzyskanie tych środków tutaj jest inne.
Można tam
Dziękuję bardzo.
Jeszcze ja może dokończę, jeżeli mogę, bo...